Witam, w tym tygodniu kontynuujemy prace żelbetowe elementów pionowych. Przed każdym deskowaniem stropu wrzucamy bloczki gipsowe po to, żeby wykonawca nie musiał ich już transportować. Rozpoczęliśmy również prace sanitarne. Prace sanitarne rozpoczynane są od trasowania instalacji, następnie wkręcane są szpilki. Podczas zbrojenia ścian ważne jest, żeby każdą ścianę zamykać tak zwanymi biglami oraz żeby sprawdzać przy otworach, żeby były dodane dodatkowe zbrojenie. Bez niego ściana w tym miejscu dostałaby rysy. Podczas murowania ścian nośnych wraz z trzpieniami ważne jest, żeby wykonywać zęby. Jeśli by ściana była na prosto, to należy dać wtedy blaszkę.
So fresh, so new.
Freedom.
It's all for you.
All for you. Freedom.
Keep your ear to the ground.
Talking about the freedom.
It's the best show in town.
Best show in town. Freedom. Well, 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 well.